No a później jak ta wojna się zaczęła, to było inaczej, tu nikt nie wiedział. Tylko pierwszego września wieczorem się ściemniało, najpierw zastrzelili w tym wrodzonym tamtego e, e, strażnika, bo tam strażnik było, bo tu oni tutaj rano, rano prędko, ja tu jeszcze byłem, jak mógł, można powiedzieć, obornik temu panu Jurkiewiczowi koło Chrystusa Króla. Wywoziłem obornik. I ja pojechał i ten obornik wywozić, ojciec mówi, jadź mówi ten obornik, już miałem szesnaście lat, miał tam ziemię pod Tełszewem i tam zawiozłem na ten matki. Przyjeżdżam, a tu płaci to wszystko zrodzonego, ludzie wszystko płacił takim, że nie wiem. I już, a to nic, ten zaraz za jednym mówi, jo, mówi takie, co ja mówię, co się robi. No i ja za szybko do domu, konie wyprzęgłem i do domu i patrzę, sześciu żołnierzy, tam to jest na, pod Biszwo, tak jeszcze były takie, to tam kiedyś to była tak, taka górka, a potem rozplanowali, taka żwirownia. I tam te sześciu żołnierzy, a ja poszłem, zaraz, bo ja tam blisko mieszkał, to zaraz poszłem zobaczyć, co tam jest tam. Jeden samolot, taki myśliwy, tak nad Biszwałdem, bo dalej nie wolno było, bo już tam było Niemcy zaraz. To granica niemiecka była tu blisko, wszędzie, tu Lubawy. To była granica niemiecka. No i to było, i te Niemcy weszli wieczorem dopiero, jak tego potem zaczęli, to Niemcy weszli dopiero wieczorem, jak się ściemniało. Ja poszłem zobaczyć też. A kiedy byłem szesnaście lat, no to co? Brat miał dwadzieścia lat, no to uciekł tak jak wszyscy z kolegami, tam do Warszawy. I tam był w wojsku, w wojsku został ranny, potem niewoli wzięli go za, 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 za Berlin na sześćdziesiąt kilometrów, rok czasu nie wiedzieliśmy o niczym, o, o, o nim. A Niemcy weszli bez strzału żadnego, bez wszystkiego, nic. I na rynek, tutaj na ten rynek, nie? Bo to było kiedyś tam, było w koło. I parę kompanii przyszło tych niemieckich żołnierzy i tak tego zaśpiewali, oni przyszli tu spod Eławi.
Bo tu blisko granica zaraz. I tam zaśpiewali, jak mówiłem, ten Deutschland, Deutschland, ich tam tę piosenkę zaśpiewali Deutschland, Deutschland über alles. Wszystko dobrze pamiętam. No i jakiś czas, a myście pośpiewali to i wszystko odmarsz poszli tu na dół koło Chrysta Króla, a gdzie oni potem na Lidzbark tu pewnie szli, to to już potem nie wiem, nie, bo to już ciemno i wszystko do domu. No i tu był jakiś czas spokój, jak tylko potem, jak mówię, tego Asta, to wszystko to wyszukiwali i te rozstrzelania co byli. A jak weszli, a tu bez żadnego strzału nic. No pan Ast, no to on był, jak Niemcy weszli, to niedługo, bo zaraz po krótkim czasie wydali go taki Wichman, on tu mieszkał w Lubawie przed wojną też. I on później go wydał, a ten Ast się skrył na dachu za kominem u siebie. I później ich tam rzucał cegłami, bo oni chcieli, żeby zeszedł, zeszedł. Tam wiedział, że i tak tam go rozstrzelał. I później w nich rzucał cegłami i mówił, niech żyje Polska. I w ten czas go zestrzelili, on spadł z tego dachu tam na podwórze, na takie to. Ja szłem i widziałem to wszystko. A to nasze właściwie te władze tutaj, te, te niemieckie, co byli przed wojną, go wydali. I powiedział, a on był myśliwym. Miał takiego psa myśliwskiego, dużego, to jak go rozstrzelili, tam pochowali na tym cmentarzu, to ten pies długie, długie dni przy tym grobie zawsze siedział tam, leżał tam, przy tym aszcie.
No, tam na przyglądy wzięli, przecież dużo tam, siedemdziesięciu ludzi musiało iść na przyglądy. Między nimi ojciec mój był, sąsiedzi, wszystko na przyglądy. Powiedzieli tam, jak jeszcze, bo tam gospodarstwo się spaliło koło Biszwałda. I oni mieli to okazję zrobić, że to tam może Polaki albo coś podpalili. I powiedzieli, że jak jeszcze raz się coś stanie, takie co spali się, to wezmą z tych zakładników, co na przyglądach byli. I te będą rozstrzelane. A potem stamtąd przewieźli do Borku. Ta, ta, tych, tych tamtych zamordowanych, zabitych. I tak się tam stało i tam w Borku do dzisiaj są. A rozstrzelane to były normalnie w tym, w Biszwałdzie. Tam dużo było. A później tu rozstrzelali tu przy rynku, tam na tej ulicy tym Browarowej, bo miało być najpierw na rynku, tam już wisiała ta, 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 ta tam mieli powieszać. Już wisiały te sznury, wszystko, ale później wzięli na Browary, do Browarowy ten ulica i tam rozstrzelali dużo też. Po lewej stronie taki lasek był. I tam rozstrzelali, dużo, dużo rozstrzelali. Tam i księży, księży byli takie, a jeden z tych wszystkich został żywy i siedział cicho, żył, siedział cicho, bo tam pilnował jeden później. Aż przyjechali i zabrali wszystkich, nie? I ten uciekł, ten wyszedł tam kawałek dalej, ten co żył uciekł. I on żył do teraz prawie jeszcze te lata tam. I to wszystko, wszystko opowiadał jeszcze później. On był za Nowego Miasta tam, ten co, co go rozstrzelali. No to tam tak później A tutaj, no to mój Boże, co tam wszystko, co było, to tu, tu początek jeszcze byłem młody, nie? To miałem się te szesnaście lat, jak Niemcy weszli, to jeszcze dużo do lasu, musiałem jeździć po drzewo, tu do tartaku, tam do kiełpiny, to wszystko, gdzie tutaj to musiałem jeździć i wozić. Później byłem, już miałem tam siedemnaście, w osiemnastym roku, do okopów. I okopy kopaliśmy tutaj, to, to było nas z Lubawy, że chodziliśmy co dzień.
Pod, pod nadzorem Niemców już.
Tak, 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 chodziliśmy co dzień, to takie, to tak było nas po pięciu. Zawsze takie grupy i tam te, te kopaliśmy te, najpierw te Lowgraben dla, jak to się mówi, dla żołnierzy. A później te głębokie, po cztery metry, cztery i pół głęboko musieliśmy kopać te. No i tam dali, potem też mnie, tu byli te więźnie. I starsi byli, bo było kiedyś, że tu nie byli tylko dzieci, nieprawda to jest ta. Bo tam byli starsi ludzie, bo tam kopali też, ale od nas musieli być cały kawałek. Rano musieliśmy wstawić na siódmą i jak wykopane, każdy miał swoje działki, te, te, te wykopane wszystko to do domu. Do końca, do końca ostatniego dnia, jeszcze w ten dzień mieliśmy, co uciekali Niemcy, to stąd jeszcze mieliśmy iść. Tylko przywieźli, przywieźliśmy te narzędzia wszystkie, te kilofy, łopaty tam, to przywieźliśmy z tego i tutaj na ten róg, gdzie jest teraz ten szpichlerz, tam było kiedyś magazyny. I tam poprzywożyliśmy i mieliśmy iść na ten dzień, co ostatnio już Niemcy uciekali, mieliśmy iść pod Biszwałt, przy drzewa kopać do Paucenfaustów tam, jak to mówi, a to zmarznięte wszystko i przy tych drzewach. Ale jeśli tu były wszystko pociski słychać, to wszystko i już nie posz, nie poszedł, nikt nie poszedł. A, a ja dzień przed tym jeszcze to pojechałem po taką Wilamowską. Ona, on był ten Wilamowski na Barbarce mieszkał, a jego córka była tam Nowe Miasto, w Nawrze, na majątku, za, za tam, na tym majątku była. I ona tam została i ten Wilamowski, żeby ja jechał i jechał po nią. To sanki, dał mi konia, sanki. I ona już tam czeka, biedna. A to nie mogłem jechać to szosą, bo to wszystko uciekali, panie, tymi furmankami, samochodami, co mieli, bo samochodów nie było, tymi furmankami, gdzie tylko byli najęti, musieli jechać.
I ja to tylko jak wyjechałem to na targowisko, pani tutaj tymi polnymi drogami, to wjechałem aż przy Nowym Mieście. Tam przez Bratian to wszystko i tam jeżdżałem i z powrotem też tamtędy. Nawet się bałem, że ja uciekam i jadę z powrotem, żeby Niemcy mnie tam znali, jakie, żeby nie rozstrzelali. No ale jakoś dojechaliśmy się. Rosjanie weszli, <clears throat> to jak oni później te palili, to nie, nie Niemcy, nie Rosjanie, to oni tylko takimi miotaczami na, na, na te, na ściany i już się paliło. I tu dużo, ale to szkoda było, bo tu sąd był ładny, takie to mogli tam mieszkanie, to, to, to potem te koszary piękne były tu u nas też, takie bardzo ładne koszary. To tylko zostało tam, gdzie to kuchnię mieli te, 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 te oficerowie. Bank, bank, tak. Bank to był tam na tym, na to, na to, to stróżku, tam gdzie się w, na to bankowo wchodzi po lewej stronie, tam był bank. I tam byli lekarze mieszkali, ten, jak tam się nazywa ten, i on mieli tam konia, ona jeździła na tym, e, Brazy, o. On był lekarzem i pan, ta pani Brazowa też lekarką była. Mieli tam też takiego chłopa tam i to płacili mu za to, to on tam tego konia czyścił, to wszystko, bryczkę miał, ona jeździła na tym koniu tam zawsze przed wojną, nie? Jak to było, tak. No i to się popaliło i tu tak, tak specjalnie było popalone, ale żeby tak aż mocno to nie, no to było w rynku, tu było, tu było, to. I później, wiesz, jak tam pod Biszwałt i tak Guzowscy mieszkają, cały kawałek i idziemy tam z tą, z tą tam panią, a on widzieli tam te Ruski, że tam ktoś chodzi po tym podwórzu i wystrzelili szosy do tej stodoły i tak zaczęło się tam palić. A jak wjechali te Rosjanie, to najpierw na róg tam, gdzie trzy czołgi ustały i kierunek Iławy wystrzelili po trzy strzały i to polno drogo, bo teraz to jest przebudowane, wszystko jest utwardzone, a kiedyś nie, to były polne drogi. I tam potem pojechali tam, a nie na te, na to Iławę. A tutaj no to się zaczęło, a tam Ruski nie byli nic dobrego. Gwałcili ludzi, wszystko na chodnikach, te kobiety się poprzebierały w takie tam różne, te, żeby nie, tak żeby młodo nie wyglądały. Dziękuję za wszystko i za przeżycie. Tak więc <laughs> co tam? Bo, a dużo było do opowiadania jeszcze, by, ale to tak człowiek by musiał trochę tak, tak. I dziękuję za miłą rozmowę.